Pokażę Wam aplikację LexAi, Waszego asystenta do dokumentów prawnych. LexAi to jest inteligentne narzędzie, które pomaga zrozumieć, co jest napisane językiem prawniczym oraz tłumacząc go na prosty i zrozumiały język, ale też wyjaśnia, co oznacza dany artykuł, na przykład w wezwaniu do sądu. Po otwarciu aplikacji widzimy tutaj taki interfejs, w którym możesz rozmawiać z asystentem. Możesz tutaj dodać plik, wystarczy kliknąć dodaj dokument i możesz go wgrać z telefonu, możesz zrobić zdjęcie. Ten dokument zostanie wgrany tutaj. Jeżeli klikniesz analizuj dokument, asystent ci przeanalizuje treść tego dokumentu, zobaczysz, powie ci, co jest tam, sprawdzi, co jest tam napisane i wytłumaczy ci prostym językiem, o co chodzi i co ci grozi. Jeżeli będzie potrzeba, to znajdzie ci prawnika i możesz wybrać sobie prawnika samemu, podejrzeć, kim ten prawnik jest, jaką ma specjalizację, wysłać do niego zapytanie razem z załącznikiem, który dodałeś, pisząc też wiadomość, ale też dołączając transkrypcję rozmowy, którą wcześniej przeprowadziłeś z naszym agentem. Wtedy prawnik się z tobą skontaktuje i załatwi ci sprawę. Ale w prostych sprawach po prostu pytasz agenta, o co chodzi i on ci odpowiada. Nie musisz jechać do prawnika. Polecam. To będzie niedługo dostępne i do zobaczenia.